Dzisiaj będę nagrywał y, Brawl Starsa. Ym, no, osoba jedna mnie prosiła, więc no spróbuję grać w tą grę. Jakby oduczyłem się w tą grę grać i już w ogóle kompletnie nie umiem. Spróbuję, zobaczymy, czy mi wyjdzie. Ym, nie wiem. Może wyjdzie. Mm. Bez przedłużania lecimy do pierwszej rozgrywki. Starcie, bo innych rzeczy nie lubię. Trzy starcia sobie zagramy, ok? Legendami. O Jezu, jakie lagi. Nie da się grać. No nie da się grać. Oj, naprawdę się nie da grać. Patrzcie. Tym. No nie da się grać. Spróbuj, poczekajcie. Dobra. Brawla mi wywaliło. Lecimy. Ale to mają być udane gierki, a nie jakieś kurde z lagami coś chodzić nie da. Ech, kurde. Dobra, jest dobrze. Włączyłem transmisję i jest dobrze. Czyli będą cztery gierki. Tylko że jedna nie udana. O, trochę w to umiem grać chyba. Zostaw mnie! Ty głupi kolego. Nie lubim cię. Nie wyzwaniaj do mnie, jak nagrywam odcinek. Jak będziecie chcieli, to y, na trzysta y, specjal y, trzysta subów, nie no, spec, specjal tysięcy subów, to pokażę wam jego numer. dziesięć tysięcy. To pokażę wam jego numer. Nie no, żartuję.
Ale jak będzie milion, to już się zastanowię. Nie no, też żartuję, bo oj, miliona to ja do kurde trzysetki, o ile bym dożył, to nie, nie doczekam. I ja teraz sobie pomyślałem, że jestem głupi. O nie, zaraz... O Jezu, widzieliście już jego numer. <laughs> Boże, po co? Widzieliście jego numer, Boże, co za... To mój koniec. Szczególnie, że jak mnie atakuje jakiś narejżowany kwiatek, który ma rękawice z siebie, czyli z kwiatków. Kurde. A ja nie wykasuję tego, bo ja nie umiem um, ucinać filmów, więc będziecie um, mogli do niego dzwonić. Basy, basy. O ty! O ty, Rosa, gruba. Kurde, mogliśmy mieć wina na filmie, a co się nigdy nie uda, więc... Jupi, wygrałem. Biorę Sandy. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Dwa lata później. Niestety muszę, musiałam nagrywać film na telefonie, bo na komputerze nie mam Brawl Starsa. Don, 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 don. A na dziesięć tysięcy y, zrobię, nie, no nie zrobię piosenki, ale y, będzie, zrobię pierwszego live'a godzinnego. Y, kurde, wpierdzielam się w chmureczki. W chmureczki, w chmureczki, gagin.
Uff, przeżyłem. Ja sobie pośpię. Pa. Y, pa, mnie tu nie było. Teraz sobie pośpię. O, już jestem, przyszedłem ze spanka. Gin ty penico. Ej, surcz, nie dotykam się do ciebie, idź. Idź, panie. Spróbuję fake teaming zrobić, co? Nie no, on jest zbyt potężny, nie będę spróbował nawet fake teamować. No jak on atakuje w... Super, mogłem. Tiku, nie rób mi tego. No. O! O kurde, ile ona ma pała cubów. Pała cubesy są dla noobsy. Pała cubesy są dla noobsy. O, i po mnie. To dokończę, znaczy wyjdę z tej rozgrywki i będę się już żegnał, bo... Ale jajca, że zobaczycie jego numer, kurde. Dobra, pa. Naprawdę.